Donald Tusk. Unia Europejska jest wspólnotą bezpieczeństwa i interesów. Pomożemy odbudować Ukrainę.
Bo Unia Europejska, chociaż coraz bardziej staje się wspólnotą bezpieczeństwa, jest jednak także wspólnotą interesów. W tej wspólnocie interesów każdy musi umieć zadbać o swoje interesy i będziemy pomocni Ukrainie, ale będziemy także pilnować swoich narodowych interesów i jest to oczywiste dla obu stron. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za tę deklarację, na którą na pewno wiele polskich firm i generalnie polska opinia publiczna też czekały, że będziemy razem współpracować ręka w rękę nad tym, aby polskie firmy, polskie przedsiębiorstwa uczestniczyły, tak jak na to zasługują nasze relacje, w odbudowie Ukrainy. No to jest ważny proces i oczywiście wszyscy będziemy chcieli jak najszybciej pomóc Ukrainie odbudować po wojnie to wszystko, co Rosjanie zniszczyli, i równocześnie Polska powinna być i będzie, dziękuję za tę deklarację, jednym z głównych partnerów w tym procesie odbudowy. Jesteśmy gotowi do zorganizowania tego szczytu odbudowy Ukrainy. Najbliższy odbędzie się w Rzymie, jeśli dobrze pamiętam, pierwszy był w Szwajcarii. Jesteśmy gotowi do zorganizowania trzeciego szczytu odbudowy Ukrainy i mam nadzieję, że wspólnie przekonamy naszych partnerów, że Polska to jest właściwe miejsce i właściwy partner w tym procesie.
Aby być na bieżąco, subskrybuj kanał, polub film, napisz komentarz i daj znać, co sądzisz. Polityczny labirynt: zrozumieć, by nie zgubić się w polityce.